Przejazd z drogi poprzez tory, no to nastręcza wielu kierowcom dużo problemów. Te remonty, które są wykonywane, one, można powiedzieć, nie są dobrze wykonywane. Jadąc z drogi, wjeżdżając na tory, samochód skacze, można powiedzieć, jak piłka. W Czechach takiego problemu chociażby nie ma. Jak to wykonać, żeby było dobrze?
Nie, ja myślę, że jakość wykonywania robót na przejazdach kolejowych jest coraz to lepsza. Zdarzają się jeszcze takie sytuacje, ale to, to mówimy raczej o przejazdach, które nie były remontowane od lat. No, jak wiecie, wiemy wszyscy, no, naciski tych samochodów są coraz to większe. To już nie te same samochody, co przed laty, dużo większa ładowność i to między innymi z tego się bierze. Niemniej jednak no, będziemy się starać, żeby to jakoś polepszać. Może problematycznym jest również taka rzecz, że no, wiele linii jest nieczynnych. I tutaj być może jest największy problem.
A na tych czynnych liniach, to jest Jelenia Góra, Szklarska Poręba.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, bo to jest Jelenia Góra, Szklarska Poręba. Jeżeli jest taki problem, no to myślę, że będziemy się starać go e, usunąć.
Czyli można
Jakościowo, bo, bo, bo jeśli chodzi o jakość napraw tego typu rzeczy, jest znacznie lepsza niż przed laty. To, to jest zdecydowanie lepsza technologia.
Czyli można się spodziewać, że w jakimś najbliższym czasie, no ja nie mówię o tygodniach, miesiącach, ale powiedzmy w perspektywie roku, dwóch lat, takie remonty będą przeprowadzane?
Ja powiem inaczej, no jeżeli, no na pewno będą przeprowadzone w przypadku, gdy będzie jakaś e, praca remontowa na linii. To zdecydowanie tak. Jeżeli nawet nie będzie, a jest przejazd e, kiepskiej jakości, to, to takie rzeczy też robimy.